Spotkanie jest takie dwuetapowe. Z jednej strony jest aspekt duchowy, czyli msza święta z biskupem Adrianem, i też taki aspekt doświadczeniowy, wiedzowy dotyczący języków miłości, czyli takiego praktycznego funkcjonowania komunikacji w codzienności. Każdy z nas na różny sposób doświadcza bliskości i chcemy dzisiaj o tym pogadać, jakoś zatroszczyć się o swoją codzienność. No, łaska buduje na naturze, chcemy zadbać i o ten aspekt duchowy, i o ten aspekt naturalny, a przy tym wszystkim jeszcze zajmując się swoją codziennością, chcemy zająć się codziennością innej kobiety w innym kraju, na innym kontynencie. Dzięki uprzejmości Instytutu Filozoficzno-Teologicznego z Zielonej Góry <clears throat> mamy kolejny raz kiermasz książek, z którego cały dochód będzie przeznaczony na zakup maszyny do szycia i materiału, wszystkiego tego, co byłoby potrzebne do tego, żeby jedna z dziewiętnastolatka z Republiki Centralnej Afryki, która uciekła przed wojną do Kamerunu, mogła samodzielnie zacząć funkcjonować tam w Kamerunie. Trochę taka solidarność w duchu takiej myśli kobieta kobiecie. Więc to wszystko dzisiaj w Babimoście.